Grand Prix Polski, Wilcza Wola, drugi dzień zawodów. Warunki bardzo zmienne, troszkę wiatru, troszkę deszczyku, ale na szczęście bardzo delikatnie. Natomiast cóż, no pozwala to wyciągnąć prawdziwy kunszt wędkarski i pokazuje, że no w tej zabawie nie ma miękkiej gry i chłopaki naprawdę ogarniają wyśmienicie. Bardzo dobre wyniki pomimo, tak jak mówiłem wcześniej, zmiennej pogody, także mam nadzieję, że chłopaki będą zadowolone, że uda nam się tą pogodę w tej pogodzie wytrzymać do końca zawodów i trzymajcie kciuki, żeby takich zawodów i takich imprez było przede wszystkim pod względem ryby więcej w Polsce. Do zobaczenia.
Nie, losowanie fajne. Cieszę się, że dwa razy mam sektor A. Wczoraj siedziałem na jedynce. Dobre losowanie. Zawsze otworek to jest otworek, także zadowolony byłem. Choć mimo wszystko wydaje mi się, że ta strefa, gdzie siedzimy dzisiaj, jest lepsza, bo tutaj jest trochę płycej, jest bardziej kamieniste dno i te leszczyki się tu bardziej trzymają właśnie tego rejonu. Tak mi się wydaje, bo na treningu też siedziałem na 16, dzisiaj mam 12 i na 16, no, łowiłem te leszczyki bardzo regularnie, do tego stopnia, że tak naprawdę samymi leszczami zrobiłem 8 kg na treningu, nie łowiąc ich też jakoś bardzo daleko. Po prostu te ryby były i trzeba było je tylko odławiać. Natomiast tam no, trzeba było się bardzo mocno namęczyć, żeby w ogóle dostać te większe ryby.
Zawodnicy różnie podchodzą do tematu, bo takie ryby jak płotki, jak krąpie potrzebują tej zanęty, natomiast te leszczyki można odławiać bez zanęty, więc tutaj trafienie z tą taktyką, co jest lepsze, będzie kluczowe i okaże się, kto się bardziej dobrał do tych ryb po ważeniu.
W wczorajszym dniu, tak jak powiedziałem, 9. miejsce. Myślę, że błędem było to, że trochę za dużo zanęciłem na początku. Aczkolwiek 9. miejsce jestem zadowolony, bo tak naprawdę 3/4 wyniku zrobiłem w ostatniej godzinie, wtedy, kiedy mi ta ryba weszła. Tak? Myślę, że tej ryby nie było w moim rewirze od początku i dopiero w końcówce zacząłem je odławiać, także te 9. miejsce myślę obronione. Także mimo lokaty może nie super, zadowolenie jest. A dzisiaj? No myślę dzisiaj ubogo nęcić na początek i aktywne łowienie, skakanie po liniach, odławianie rybek. No i mam nadzieję, że się uda leszczyki ustawić, ale zobaczymy.
Wilcza Wola, drugi dzień zawodów, dzisiaj druga ostateczna tura, warunki bardzo zmienne, deszcz, wiatr, słońce teraz mamy.
Dokładnie.
Trenerze, jak wyniki?
No niestety w związku z tą pogodą dzisiejszą wyniki będą troszkę słabsze. Ryba jest oczywiście, ale jest drobniejsza ryba, także tej większej ryby dzisiaj no, nie ma. Tak ona się odsunęło, wiało bardzo, bardzo mocno, także myślę, że w granicach 5-6 kilo będą takie wyniki na jedynkę sektorową.
Na pewno zauważalnym jest to, że zawodnicy, którzy wszyscy łowią, bo wszyscy łowią, to możemy wspólnie stwierdzić. Natomiast na pewno bardzo widać w tym momencie ten kunszt wędkarski, jednak, że te umiejętności są już podzielone, pomimo tego, że jest to ścisła czołówka Polski, jakby nie patrzeć. Naprawdę widać, kto jest przystosowany do zmiennych warunków atmosferycznych.
Dokładnie, dokładnie. No, dzisiaj tak naprawdę ci najlepsi zawodnicy pokazują, że jednak jeszcze 1-2 stopnie są wyżej od tych zawodników, którzy, no, że tak powiem, zaczynają tą swoją przygodę z feederem.
Ale wszyscy mają szansę i wszyscy walczą.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Okej. Dziękujemy ślicznie, idziemy na ważenie, także zaraz wszystko będzie wiadome, co i jak.
No waga całkiem sympatyczna, 8 tysięcy chyba z groszem, tak więc przez 2 dni złowiłem 17 kg. No dawno tyle nie łowiłem, ale podkreślam, najbardziej się cieszę, że z trudnego po prostu stanowiska, jak tam ktoś sobie cofnie bądź odsłuchuje cały materiał, 30 minut gruntowałem swoje miejsce, żeby znaleźć sobie kawałek czystego. Tylko ciekawostkę podam, że złowiłem chyba 5 małży na gruntomierz, tak więc wyobraźcie sobie ile ich tam było.
Świetna walka z Remkiem, świetne łowienie. Ja jestem mega zadowolony, szczęśliwy. A który skończę, no ciężko mi powiedzieć, ale plan minimum założyłem już, spełniłem, tak więc jestem bardzo zadowolony.
Tutaj to łowienie każdego dnia jest inne, bo pierwszego dnia łowiłem krąpie i gdzieś tam za jakiś czas odławiałem leszczyki i taka była taktyka też na dzisiaj, żeby to samo zrobić. Natomiast wylosowałem, wiem, że strefę, która jest bardziej leszczowa, dlatego no, czułem gdzieś tam, że można tych leszczy złowić więcej. Natomiast nie spodziewałem się tego, że nie będę ich miał na 27 metrze, tam gdzie wczoraj, tylko musiałem aż się wysunąć na 42 metr, żeby jakiekolwiek ryby złowić. Tak naprawdę całe zawody przełowiłem właśnie na tym dalszym dystansie. No i łowiąc praktycznie same leszcze. Miałem około 30 ryb, z czego no, co najmniej połowa to były leszcze, ale myślę, że większa połowa to były leszcze.
Oficjalne zakończenie pierwszego Grand Prix Polski za nami. Zawodnicy zadowoleni, pogoda w tym momencie fenomenalna. Nagrody rozdane, puchary rozdysponowane. Także zapraszamy serdecznie na kolejne edycje i śledźcie nasze social media. Zapraszam.